Cześć, ja jestem Mikele, a to jest kolejny odcinek na kanale i dzisiaj mam dla was kolejnego moda. Nietypowo jestem w twierdzy, ponieważ ten mod jest związany z Endem. Będzie on związany z Endem, ponieważ dodaje on nowe biomy w Endzie. Tak, będą nowe biomy w Endzie, nowe struktury, nowe bloki, wszystko wam pokażę, ale też no jeszcze tego moda nie widziałem, więc no zobaczymy, czy on w ogóle działa. Nie przedłużam i po prostu wskakujemy do tego Endu i zobaczymy, co tam się zmieniło, nie? Okej, ładuje nam się świat, więc jest dobrze. Okej, mamy to. Jesteśmy, patrzcie, w Endzie. Od razu nam się rzuca w oczy inna tekstura. Tutaj widzicie, jest takie bardziej fioletowe to wszystko, są jakieś takie mgławice. O, co tam jest? Patrzcie, coś tam się od razu już rzuca nam w oczy, jakieś kropki małe. Zobaczymy. No dobra, pierwsze co, to tutaj ta wyspa główna, ponieważ jeszcze tutaj widzicie smok jest i on lata sobie, ale jak widzicie, no te tutaj struktury, które są, czyli te wieże z tymi właśnie... Nie pamiętam, jak to się nazywa. Jak to się nazywa? Z kryształami Endu, o właśnie. Są ulepszone, no jak widzicie, ładnie to wygląda. Tutaj jakieś takie zdobienia są z czego? Flavo Light Stairs, czyli jakiś nowy materiał. I to fajnie wygląda. Tak kurczę, no o wiele lepiej niż te podstawowe takie zwykłe kloce z obsydianu. Na pewno to bardziej ciekawie wygląda. Tutaj mamy, patrzcie, coś takiego. Okej, no i patrzcie, już są nowe materiały. Tutaj jest coś takiego, Talasium Ore, jakaś nowy materiał, z którego można coś zrobić. Oczywiście pokażę wam tam wszystkie nowe przedmioty, ale to dopiero za chwilę. Okej, i tutaj no tak wygląda ta wyspa, nic się tutaj dużo nie zmieniło oprócz tych tutaj bloków i zdobień na tych wieżach. Okej, więc polecimy sobie tam na te miasta Endu. Patrzcie, od razu pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to jakiś wielki las. Jakie tutaj są wielkie drzewa, o co chodzi? No dobra. Jakie to jest czarne w ogóle, czarny las, jo. Już się zmienił tutaj, patrzcie, nastrój na taki ciemne wszystko jest. Jakieś nowe tutaj, o, co to jest? Aha, bo to jak dotkniemy tej rośliny, no nie widzimy nic. O kurde. Dobra, to nie będziemy dotykać tego. Tu są jakieś kolejne inne. Shadowberry Seeds, czyli jakieś borówki. I jakieś, patrzcie, góry tutaj, w ogóle jakieś świetne tu są. Wow, kolejny jakiś biom. Jakie tu są świetne struktury, patrzcie. Dobra, tutaj jest elytra, można oczywiście elytrę znaleźć. Jakieś fajne, nowe music diski, o, to jest ciekawe. To jest ciekawe, bo Tego nie wiedziałem, że jest tutaj nawet nowe music diski są. Więc lecimy dalej, lecimy dalej, spróbujemy sobie zobaczyć, co tutaj jest nowego jeszcze. No jakieś tutaj są gwiazdy, czy co to jest? Jakieś takie dziwne struktury. Wszystko to są nowe bloki, emeraldowy lód, okej. Tutaj jakieś zakręcone w ogóle drzewa dziwne, pomarańczowy biom cały. No też, no patrzcie, jak to fajnie wszystko wygląda. Tu są też jakieś Lanceleaf Seed, kolejne jakieś... Nie wiem, czy słyszycie to, ale są jakby nowe dźwięki. Okej, spróbujmy sobie znaleźć jeszcze coś innego, jakiś inny biom. Tutaj jakieś małe wysepki też. Kolejne jakieś. Czy w ogóle tutaj coś na górze jest? Bo czasami to się tak respi na górze, na dole, ale chyba nie. Tutaj patrzcie, coś jest nowe, jakieś znowu drzewa. Świecące na niebiesko. W ogóle jak one się świecą ładnie. Wow. No ciekawe, fajnie, fajnie to wygląda. Jak oświetlają ładnie. Tu jakie szczegółowe, patrzcie, wszystkie kwiatki. Tall umbrella. Okej. Jak fajnie to wygląda w ogóle. Super. Można tu sobie nawet bazę zrobić, jeżeli ktoś by chciał oczywiście. O, fajne. Nie no, naprawdę fajny ten mod jest. Dodaje takiej różnorodności w tym endzie, ponieważ no brakowało tego, żeby była ta różnorodność w endzie. Co to jest w ogóle? Tu się jakoś świeci coś. A, tu jest ten. Tu jest do... Można sobie wrócić. O, dobra, wróciłem. A, no tak, no bo nie mam... No dobra, nieważne, to musimy jeszcze raz lecieć tam. W ogóle patrzcie, co tutaj jest, jakieś jaskinie nawet są. Nawet jaskinie się tutaj... Co to jest? Azure Jade Stone. Okej, no patrzcie, ale jaskinie są nawet na tych wyspach. Więc fajne, fajne, fajne. O, jakieś tu są fajne jakieś ciekawe bloki. O, i znowu jakaś jaskinia. Jakieś liany. Nie, no naprawdę to wygląda mega. No, nieźle, nieźle. Tutaj znowu te różowe. Ale to ładnie wygląda, Jezu, jak to jest jasno. Takie te kolory są mega fajne. Wow, co to są? Jakieś wyspy? Znaczy wyspy, no wszystko to są wyspy, ale czy to są jakieś góry? Takie ciekawe. A w ogóle jaki las, patrzcie, jaki on jest gęsty. Próbuję tu zejść. Czy tu w ogóle coś jest? Wow. No dobra, to <laughs> jak to wygląda? Patrzcie na to. Jakie to jest wszystko jasne. Tutaj kolejne jakieś czerwone. Czerwone, to było w ogóle? Bolux. Znowu jakiś chyba nowy biom. No tak jak mówię, no mega dużo tu tych biomów jest. Więc no pewnie jeszcze jakieś się znajdą. Także no, sprawdźmy sobie tutaj, co dodaję, bo tutaj są bloki i itemy, czyli tak jakby nawet sobie oddzielone tutaj są same bloki i itemy. No bloków, patrzcie, tu jest wiele, dużo różnych bloków. Są nowe rodzaje właśnie crafting table nawet. Fajnie. Można sobie udekorować domek ciekawie inaczej. Tutaj jakieś niebieskie bookshelfy. Ciekawe.
Okej. Tak samo czerwone tutaj są rzeczy. Skrzynki czerwone, wow. O, dobra, tutaj jest pomarańczowe, fioletowe. No, do wyboru, do koloru możecie sobie tutaj białe też. No, w sumie te białe to wyglądają jak te brzozowe, ale no, z brzozowych nie można zrobić na przykład białej skrzynki, nie? Więc to jest plus dla tego moda, że tutaj dodaje właśnie takie rzeczy. Tu są, patrzcie, jakieś lantern, czyli jakieś tutaj światła też mogą świecić na różne kolory. O, nowe drzwi, jakieś nawet anvil, czyli kowadło jakieś nowe. Talasium, a to ten nowy surowiec, tak to się nazywa chyba, nowy surowiec, który tutaj widzieliśmy gdzieś, właśnie ten talasium. Czy z niego można robić jakieś narzędzia? Bo to jestem ciekawy. Tak, można robić, ale to nie ten talasium, to jest Aeternium Pickaxe. Ale tu są, no patrzcie, nowe rzeczy, są Crystallite Helmet. Co to jest Elytra Crystallite? Co? To jakieś nowe elitry. Wow. Ale czemu ja... Nie, źle to włożyłem? Dobra, teraz wow, jak to wygląda w ogóle. Fajnie. No jak widzicie, tutaj wiele, wiele różnych nowych bloków dodają i nowych rzeczy. No co to jest? Leather Wrapped Stick. No po co to jest? Nie mam pojęcia. Ale jest, więc no, można tego użyć. Są 4 nowe dyski muzyczne. Już ja to zostawiam wam do odsłuchania. Tutaj, o właśnie te talasium, właśnie o to mi chodziło. To są te właśnie talasium. I one wyglądają trochę jak diamentowe, ale no ciekawe jak są. Czy są lepsze niż diamentowe, czy gorsze? No nie wiem. Tutaj jest termite. Kolejny, jakiś inny. Termite, talasium. No dobra, no ale tak jak tu widzicie, no jest mega, mega, mega dużo rzeczy. No naprawdę, no patrzcie, nawet te tutaj nowe ubranka, zbroje. No patrzcie, jak to fajnie wygląda. Ja sobie to wszystko tutaj włożę na siebie i zobaczymy, jak to w ogóle wyglądam cały w tej zbroi, bo jestem ciekawy. Cyk, cyk. O, proszę bardzo. Mam nawet haste. Speed, Okej, dobra. Ja myślę, że to wszystko w tym odcinku. Jeżeli wam się podobał ten mod, możecie sobie go sprawdzić. Zachęcam. Jak widzicie, dużo rzeczy dodaję. Możecie sobie tutaj fajnie poeksplorować ten end i no wydłużyć czas <laughs> grania waszego, bo jednak, o nie, czekajcie, bo mnie tutaj goni, o nie, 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 kolego, tu, patrzcie, okej, dobra. Także dzięki za oglądanie, jeżeli wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, subika i do następnego odcinka, cześć!